Systematycznie raz w roku wykonywane badanie morfologii krwi powinno stać się naszym nawykiem zdrowotnym. Jak mycie zębów dwa razy dziennie. Wtedy będzie spełniało swoją profilaktyczną rolę wczesnego wykrycia wielu chorób, w tym nowotworów krwi.
Ważne jest, aby morfologia krwi obwodowej stała się standardowym badaniem profilaktycznym wykonywanym raz w roku u lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, czyli u lekarza rodzinnego.